Cześć dziewczyny, zapraszam Was dzisiaj na mój kolejny filmik makijażowy. Tym razem będzie to makijaż wieczorowy w stylu duochrom, ale wykonany nie jakimiś duochromami, tylko zwykłymi cieniami. Więc mam nadzieję, że ten pomysł się Wam spodoba, że będzie to jakąś inspiracją dla Was. Jeżeli się Wam podoba ten makijaż, to oczywiście zapraszam do oglądania. Będę nakładała bazę, to znaczy cień w kremie, dokładnie Paint Pot z MAC'a w kolorze Indian Wood. Ten kolor wygląda tak. Jeżeli nie macie tego koloru, to znalazłam bardzo fajny duplikat właśnie tego Paint Pota. To znaczy duplikat to są dwa cienie w kremie połączone ze sobą. Pierwszy to jest Catrice Made to Stay w odcieniu 080 Cooper and Gabbana i on w połączeniu z Essence Stay All Day w kolorze 01 Copyright bardzo, bardzo podobny efekt dają na powiece jak właśnie ten Paint Pot z MAC'a w kolorze Indian Wood, więc spokojnie możecie nałożyć po prostu palec tego, tego i na oko. <laughs> Więc ja nakładam po prostu ten cień z MAC'a paluszkiem i będę nakładała go na całą powiekę ruchomą oraz troszeczkę tak w załamaniu. Ok, a więc cień bazowy mamy już nałożony i teraz będziemy rozświetlać łuk brwiowy oraz kącik wewnętrzny oka. Ja do tego celu będę używała cienia z MAC'a w kolorze Nylon, ale Wy możecie spokojnie użyć bardzo, bardzo podobnego cienia z Inglota. Jest to Pearl w kolorze 394. Te cienie są bardzo, bardzo podobne do siebie, praktycznie nie ma żadnej różnicy na powiece, ale no, jakiego chcecie, to po prostu użyjcie. Ja używam tego z MAC'a, więc nakładam go jakimkolwiek pędzelkiem pod łuk brwiowy i w kąciku wewnętrznym oka. Teraz będę zaznaczała załamanie powieki. Ja będę używała cienia z MAC'a w kolorze Mulch. To jest taki kolor, ale możecie użyć jakiegokolwiek cienia, byleby to był cień w dość ciemnym kolorze, perłowy, znaczy niekoniecznie perłowy, może być z drobinkami, byle nie matowy i dodatkowo jeszcze ciepły, żeby nie był zimny ten odcień. I nakładam ten właśnie cień takim pędzelkiem, jest to MAC 217. Troszeczkę właśnie tego cienia, żeby od razu nie narobić jakichś wielkich plam. I będę nim zaznaczała właśnie załamanie powieki.
A jak widzicie, ja go troszeczkę wyprowadzam tutaj bliżej kącika wewnętrznego i nakładam go nie dokładnie tutaj w załamaniu, tylko troszeczkę ponad załamaniem. Więc na razie to wygląda w ten sposób. Jak widać, są straszne granice, więc bierzemy teraz pędzeleczek do rozcierania cieni. Ja biorę pędzelek z MACa 224 i będę właśnie rozcierała cały ten cień tutaj, całą granicę górną tego cienia. A więc tą część powieki mamy na razie zrobioną. Jeszcze tutaj pewnie będę coś rozcierała, ale na razie zostawiamy. I teraz tak. Potrzebujemy teraz, przynajmniej ja będę nakładała teraz cień z Shiseido i kolor to jest H13. On wygląda tak. To jest kolor taki morski, ale bardzo, bardzo jasny i wpadający właśnie bardziej w zielony niż w niebieski. No to jest taki praktycznie zielonkawy właśnie morski kolor, bardzo jasny. I jeżeli Wy nie macie tego koloru albo nie macie dostępu do jakichś podobnych właśnie kolorów cienia w kremie jak ten, możecie spokojnie użyć, pominąć ten krok i zrobić krok następny, czyli użyć po prostu zwykły niebieski cień, który zaraz Wam pokażę. Nakładam go na palec i będę go wklepywała w sam środek powieki ruchomej i tak spróbuję tak fajnie to połączyć razem z tym ciemnobrązowym i z tym rudym. Zobaczymy, czy to się uda. <laughs> Będę tak nakładała właśnie na sam środek powieki ruchomej, żeby właśnie stworzyć efekt, że to jest jeden cień, tylko po prostu pięknie opalizujący na różne kolory. Spróbujemy to ładnie połączyć. Ok, na razie wygląda to w ten sposób. Nie wiem, jak u Was to wygląda w aparacie, na filmiku. U mnie wygląda to naprawdę bardzo fajnie i ciekawie. Teraz będę nakładała cień. Cień z Inglota, to jest AMC Shine w numerze 141 i właśnie możecie pominąć ten krok właśnie z tym cieniem w kremie, kremowym Shiseido i nałożyć od razu ten cień. To jest bardzo, bardzo podobny cień do tego, tylko troszeczkę bardziej niebieski, ale naprawdę pięknie wygląda na powiece oraz <laughs> na palcu. Nie wiem, czy to będziecie widziały ten kolor, ale do Inglota możecie sobie zajrzeć i spokojnie zobaczyć. Więc ja go nakładam bardzo małą ilość na taki pędzelek płaski, języczkowy.
I będę go nakładała właśnie na ten cień, czyli na środek powieki. I im bliżej rzęs, tym więcej tego cienia i jak im wyżej, po prostu tym mniej i bardziej roztarty musi być. Więc nakładamy najpierw tutaj. Teraz sięgam po pędzelek do rozcierania, ten, którym na początku nakładałam brązowy cień, i rozcieram tutaj samą granicę górną tego cienia. Biorę ponownie ten cień Mulch, czyli ten brązowy, ciepły kolor. Nakładam go na taki mały pędzelek i będę nim zaznaczała sam wewnętrzny kącik, to znaczy nie wewnętrzny kącik, tylko powiekę tutaj od wewnętrznego kącika mniej więcej dotąd. Czyli tu w tym miejscu. Ok, na razie zostawiamy górną część powieki i teraz zajmiemy się dolną powieką. Będę nakładała kredkę w kolorze brązowym. Jaką chcecie kredkę możecie nałożyć. Ja używam akurat Super Shock z Avonu i to jest odcień brąz. Aha, zmazało mi się wszystko, ale to jest brąz. Więc nakładam ją praktycznie na całą dolną powiekę, tak mniej więcej do tego miejsca, czyli tak na jakieś 7/8 powieki, coś takiego. Sięgam teraz po malutki pędzelek i będę rozcierała właśnie tą kredkę. Na tą kredkę w samym zewnętrznym kąciku nakładam cień Mulch, czyli ten brązowy. A w kąciku wewnętrznym będę nakładała, Wy możecie nałożyć ten cień, czyli ten AMC Shine 141 z Inglota, ale ja będę nakładała ten cień w kremie z Shiseido i w samym kąciku wewnętrznym oka. Cienie na dolnej powiece spróbujemy połączyć ze sobą tak, żeby tego przejścia w ogóle nie było widać. Ok, ponieważ to jest makijaż wieczorowy, więc będę nakładała zamiast jakiejś jasnej, białej, beżowej kredki, będę nakładała czarną kredkę na linię wodną. Jest to MAC w kolorze Smolder. I będę ją nakładała na dolną linię wodną oraz na górną.
I teraz kolejnym krokiem będzie nałożenie czarnego eyelinera na górną linię rzęs. Wyciągniemy go tak bardzo, bardzo w zewnętrznych kącikach, żeby stworzyć takie kocie oko. Ja będę używała linera z L'Oreala Super Liner Carbon Gloss i on jest w kolorze Carbon Black. I zostało nam wytuszowanie rzęs. Ja będę używała tuszu z Eveline Cosmetics. Jest to Volume Celebrities Mascara i ona jest w odcieniu Deep Black. Ok, a więc oczy mamy gotowe. W międzyczasie jeszcze zmyłam to, co mi się posypywało, dołożyłam troszeczkę korektora i podkreśliłam sobie brwi cieniem z Catrice. To jest cień do oczu w kolorze 350 Starlight Espresso. Wygląda on w ten sposób, bardzo, bardzo podobny do cienia Omega z Maca. I pamiętajcie, że jeżeli macie taki mocny makijaż oczu, a przeważnie robi się go na wieczór, to nie oszczędzajmy sobie korektora właśnie w jakiś pod oczami na przykład, albo na jakieś wypryski, na niedoskonałości cery, żeby ta twarz wyglądała jak najbardziej na jednolitą, żeby miała jeden koloryt i żeby po prostu ładnie wyglądała. To jest bardzo ważne właśnie przy takim mocnym makijażu oczu. I teraz będę przypudrowywać sobie twarz. Używam pudru z Bell Multi Mineral Pressed Powder matowy w kolorze 032. On wygląda tak, ma takie żółtawe zabarwienie i jest dosyć jasny, więc jest bardzo mocno pudrowy, więc trzeba bardzo delikatnie go nakładać na pędzelek, żeby mocnej tapety <laughs> sobie nie zrobić, efektu takiej pudernicy starej. Więc nakładam go na pędzelek, strzepuję i omiatam sobie twarz. Ok, i teraz kończymy już twarz. Będę używała bronzera, będę konturować sobie policzki bronzerem i to jest bronzer z Bell Bronze Sun Powder z Pantenolem w kolorze 022. On wygląda w ten sposób. I będę nakładała później róż z Pupy <laughs> w odcieniu 08. I on wygląda tak. Przepiękny kolor, naprawdę piękny, boski. To jest taki koralowo-brzoskwiniowy, śliczny, z połyskiem takim delikatnym złotym. Bardzo fajnie wygląda na twarzy i właśnie będę to nakładała zaraz na policzki.
I teraz przyszedł czas na rozświetlacz. Ja będę używała rozświetlacza z Diora. Jest to Powder Shimmer, Shimmer Powder 002 Amber Lights. Przepraszam, Amber Diamonds. I jest to taki bronzer z paseczkami. Ja używam tych jaśniejszych dwóch tutaj na samym początku, ponieważ te ciemne są nawet jak jestem opalona, troszeczkę za ciemne dla mnie, więc używam tylko tych. Nakładam delikatnie na ten pędzelek i będę zaznaczała tutaj szczyt kości policzkowych. Nie będę nakładała żadnej pomadki, tylko błyszczyk. Błyszczyk z MACa Lip Glass w kolorze Illicit. To jest błyszczyk limitowany, to jest kolor taki brzoskwiniowo-nude i na pewno możecie znaleźć w innych firmach taki podobny kolor błyszczyka, <laughs> przepraszam. I nakładam go na usta. On jest bardzo mocno napigmentowany, więc daje dosyć mocny kolor właśnie na ustach. Prawie jak szminka. I ponieważ makijaż jest wieczorowy, więc możemy zaszaleć i będę nakładała na ten błyszczyk jeszcze inny błyszczyk. To jest dokładnie Dazzle Glass, również z MACa, również kolekcja limitowana, ale myślę, że w innych firmach, na przykład Bourjois ma takie błyszczyki z drobinkami. Albo na przykład Baby Sparks, bardzo podobny błyszczyk jest do tego, tylko bardziej różowy, bardzo mocno błyszczący, taki właśnie mocno drobinkowy. I nakładam go nie na całe usta, tylko na sam środek, czyli tutaj na górną wargę i pod spodem właśnie na dolną wargę. Zaraz zobaczycie. W ten sposób bardzo fajnie powiększy nam usta tak optycznie.
I rozcieram palcem. I ostatni krok to jest spryskanie twarzy albo wodą termalną, albo Charge Water, albo Fix Plus Maca. Co sobie tam chcecie, co sobie wybierzecie. Ja akurat mam Charge Water, już to końcóweczkę, już bardzo mało mi zostało. Bardzo często używam właśnie albo ją, albo właśnie wody termalnej z La Roche-Posay. Po prostu uważam, że dużo lepiej wygląda makijaż taki spryskany pod sam koniec właśnie takim płynem. Nie ma tego efektu takiej tapety na twarzy. Więc pryskujemy. O. I czekamy, aż to wszystko powysycha. Ok dziewczyny, więc makijaż mamy gotowy. Mam nadzieję, że Wam się wszystko podoba. Zaraz Wam zrobię przybliżenie oczu, jak wyglądają. Ale najpierw Wam powiem właśnie coś na temat tych cieni duochrom. Więc pamiętajcie, że jeżeli na przykład nie macie cienia duochrom, równie dobrze możecie sobie połączyć swoje własne cienie albo jakieś pigmenty razem, pokombinować coś i może właśnie stworzycie super idealny właśnie cień duochrom. Ja tak właśnie robiłam. Nałożyłam sobie tak od niechcenia, jakoś tam swatchowałam na ręku różne kolory, sprawdzałam kombinację właśnie kolorystyczną i nałożyłam ten cień z MAC'a właśnie ten Indian Wood i na to nałożyłam ten cień i naprawdę efekt, który zobaczyłam, super, strasznie mi się spodobał i zaczęłam właśnie kombinować. Nakładałam też inny cień z Inglota, już nie pamiętam dokładnie jaki to jest kolor, taki biały, opalizujący na niebiesko, na brązowym właśnie cieniu, super wyglądało tak samo. Mam nadzieję, że zachęciłam Was właśnie do takich kombinacji kolorystycznych, do sprawdzania właśnie w swojej kolekcji jakichś cieni, łączenia ze sobą i może naprawdę stworzycie jakiś idealny cień właśnie dla Was. Więc mam nadzieję, że makijaż się Wam podoba. Twarz wygląda tak, no jak widzicie. To jest makijaż mocny, wieczorowy. Myślę, że może być nawet dla odważnych. No jest, nawet jak na makijaż wieczorowy mi się wydaje, że jest dosyć mocny. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda oko. Nie wiem jak Wam, ale mi ten makijaż się strasznie podoba. Napiszcie mi pod filmikiem w komentarzach, co o nim myślicie. Mam nadzieję, że Wam w czymś pomogłam, że może wykombinujecie coś ze swoimi cieniami, coś podobnego. Nie musicie mieć właśnie żadnych takich specjalnych cieni, żeby zrobić fajny makijaż. Tak mi się wydaje. No, ja jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, co widzę właśnie w lusterku. Zapraszam Was do komentowania. Jeżeli makijaż się Wam podoba, to oczywiście kciukujcie.